Witam dzisiaj ponownie. Na, jestem na wycieczce, ale jak widać za mną mgła dość duża. Także jadę tak sobie pojeździć tutaj trochę po polach i trochę pobawić się maszyną. Dzisiaj jest dwudziesty szósty październik dwa tysiące dwudziestego czwartego, sobota. No, cały dzień trzyma mgła. Cały dzień. Niestety. No, zobaczymy tu w koło. Tu mamy konie. Zaraz zobaczę. No, ale nie widać ich. Były tu przed chwilą. Zobaczymy na zbliżeniu. Taka mgła. Ciężko się jedzie, mokro jest. No, tam są gdzieś, ale nie widać. Może przyjdą. Taka mgła, proszę Państwa. Kawasaki jest. No nie ma koników. Tam stoją. Gołym okiem widać, ale z kamera nie chce. Jeszcze zaraz zobaczymy. Są, widać. Mglisto, bardzo. No dobra. Przejedziemy się dalej. Samotny jeździec jestem dzisiaj. No a teraz już jestem nad jeziorem. Taka dzisiejsza przejażdżka. Zobaczymy, jak się tam sęp trzyma. Trzyma się jakoś. No tam mamy jeziorko. Wszystko jest we mgle. Idę na ławkę sobie usiąść zaraz. No, tak wyglądam. Jest mokro. Przez taką mgłę to jest po prostu mokro. I powiem szczerze, że szybka od kasku paruje. Tak od razu też się robi taka mleczna. Idziemy na ławkę. No, tak wygląda widok na jezioro. Jezioro jest niedaleko mojego domu, może z kilometr. Po prostu dzisiaj nie, no nie ma takiej pogody, żeby była frajda z jazdy. No zobaczymy jeszcze, on jest cały we mgle. I na trasie też tak na drodze. Kask. No. Siadamy na ławkę tu. Spalę sobie papierosa.
To jest jeziorko w sumie sztuczne, no sztuczne. Była tu kiedyś kopalnia kredy czy czegoś i w tej chwili, w tej chwili już od wielu, wielu lat, czyli od chyba lat sześćdziesiątych jest to no, nie zalane może, tylko odpuścili i nie odwadniają, czyli tam jest jakieś źródło na dnie, bardzo głębokie jest to jezioro, dodam. Ma około dwadzieścia osiem metrów głębokości. No mówię, na dnie tam była kopalnia kiedyś, dawno temu. No. Płetwonurkowie tu często przyjeżdżają. E, to za chwilę. O, już muszę usiąść elegancko. No. Tu na to jezioro przyjeżdżają często płetwonurkowie, bo jest głębokie. Można tam sobie buszować po zatopionym lesie i tak dalej, i tak dalej. Jezioro się nazywa Czarnogłowy. I można wbić sobie to, bo bardzo dużo filmików na YouTubie jest właśnie z głębin tego jeziora. Tu jedzie jakieś auto, ale pojechało. No. Także ja sobie tutaj chwilę relaksu, za chwilę na motor, przejażdżka dalej. A teraz papierosa to nie będę nagrywał, jak palę papierosa, bo po co? O, popatrzymy sobie trochę jeszcze tutaj na plażę. To jezioro, to plaża to jest to całość. I tam trochę w tą stronę jest tutaj nawieziono piachu, aby było. No latem jest o wiele ładniej. Byłem tu latem, często przyjeżdżam sobie rowerem. No, tak jak mówię, no jezioro jest głębokie. Dużo Niemców przyjeżdża też i dużo tutaj y, szkółki, płetwonurków, płetwonurków, płetwonurkowie i prywatnie i tak, i tak bardzo często. Szczególnie właśnie w październik. Właśnie się dziwię, bo dzisiaj jest weekend, sobota i z reguły jakieś auto podjeżdża i chyba nie. Bo z reguły jest tutaj bardzo dużo, tu mają takie właśnie, bo zobaczymy, ławka jedna się rozwaliła, ale tu o, tak, tak jest fajno. Tu jest motorek mój.
No a tu są ławeczki na wiele, wiele osób. Tam jest parking. Także nawet jest miejsce na ognisko przygotowane. Także jak nieraz przyjeżdżają, to na dziesięć osób albo więcej nawet. Potem grillują tutaj i jest fajno, fajne jeziorko. Bardzo mnie cieszy, że właściwie mieszkam tu niedaleko. Bo mówię, raptem kilometr. No dzisiaj jest tak, jak jest. Mgła. Nie? No dobra. No i powoli się będę zbierał stąd. Muszę się przejrzeć. Dodam tylko, że to jezioro yy, głębokość ma dwadzieścia osiem chyba, tak? A długość około chyba sześćset metrów. A szerokość tak, nie wiem, trzysta, czterysta, to tak już na oko. Dokładnie nie wiem, ale nie jest takie, to nie jest stawek jakiś płytki, tylko takie powstało jeziorko bardzo fajne. I tyle. Ja się ubieram, jadę sobie kawałek dalej. I w drogę. No, żegnam się z jeziorkiem na dzisiaj, bo też mam ochotę sobie ognisko zrobić na ogródku. Motorek tu, jedziemy. Ja na razie nie filmuję jazdy motorem, bo po prostu te moje urządzenie mi zaczyna mnie wkurzać. Jest trochę za duże, także zawieszać to specjalnie na ten to, to po co? No dobra, i jedziemy dalej. No a teraz zatrzymałem się tu na drodze. Taki ładny mostek. Jestem nad rzeczką. Zaraz zobaczymy sobie rzeczkę i, i będę kończyć, kończył wycieczkę. <laughs> Zobaczyć. Mamy mostek. Ładny. A w dole rzeczka. Ładnie porośnięte. Tam motorek postawiłem. Idziemy zobaczyć na drugą stronę. Są jakieś budynki. Lubię tak właśnie takie przyrodnicze trochę rzeczy. Zresztą kiedyś filmowałem. O, rzeczka.
O, jedzie motocyklista nawet. Przejechał sobie. No, tak jak mówiłem, że no jedni lubią po mieście jeździć, ja wolę sobie właśnie gdzieś tam po łąkach czy po polach, po lesie. Cisza, spokój. No. Słyszycie? Strumyczek. Dobra. Idziemy do motoru. No i tak jesteśmy jeszcze tu nad tą rzeczką. Powoli będę kończył. Taką krótką właściwie wycieczkę dzisiaj sobie zrobiłem. Godzinną może. Trochę na łonie natury, motorem. Trochę jazdy. I co? Do usłyszenia następnym razem. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. A mgła nadal trzyma.